Hej, witajcie drodzy widzowie, arykot265, kłaniam się nisko i zapraszam was na otwieranie kalendarza adwentowego LEGO Star Wars. Otwieram okienko 18, trochę mi się tam palec wbił i dlatego już jest otwarta, ale nie otwarłem do końca. I co tu mamy? Widzę, co będzie, czekajcie, tylko potrzebuję nożyczek, jak zwykle na szczęście mam pod ręką. Złożymy sobie sondę imperialną, tak? Tak, sondę imperialną. To nawet chyba nie będzie części, chyba zaraz zobaczymy, ale chyba nie będzie. A nie, będą części zapasowe. Ale nie będzie ich dużo, więc zaczynamy. Ja tylko zjadę na dół i zobaczcie, co ja buduję. Dobra, płytkę konstrukcyjną zostawię obok, teraz zjadę sobie na dół i będziemy budować. Folikę zostawię, bo mi się przyda do części zapasowych. I budujemy. Przepraszam za trząsący obraz. Dobra, trzon mamy. Teraz tak. No nie bez przesady to musi być. Tak, żeby nic tu nie wystawało. To jest najgorzej wycelować. Delikatnie wsadzić. O właśnie. Tu idzie na to dasik. Pyk. Co tu od boku czarne. Tak jest. Od drugiego boku to. Strzykawka tu. Sonda imperialna złożona, w zasadzie sonda droid. Tak wygląda. Zapasowe części to strzykawka, hełm i taki i ten czerwone oko. Tak jakby czerwony groszek jako oko. Sonda imperialna złożona, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia w następnym materiale. Jutro okienko 19, które jest tutaj.
A później 20, które jest tu. I tak dalej do 24. A jeszcze dzisiaj pamiętajcie, FIFA wlatuje o godzinie, nie wiem jeszcze o której godzinie, wleci chyba po południu, a za to wam bardzo dziękuję, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć i pa. Sonda Imperialna. Zrobimy tak. Okay. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa! Łapkujcie, subujcie, zostawiajcie komentarze pod filmem. Jutro okienko 19, jak już wspomniałem. Później 20, 21 i tak dalej. Drugi i tak dalej, ale na dzisiaj to tyle. Łapki w górę, suby z dzwoneczkiem, komentarze. Jeśli chodzi o kalendarz adwentowy, to tyle. FIFA po południu i do usłyszenia do popołudnia. Trzymajcie się, cześć. Pa.